Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak złożyłem rower przełajowy od podstaw. Zaczynamy. Pierwszym kryterium, jakie sobie postawiłem, to było znalezienie ramy. Rama była praktycznie kompletna, dlatego że oprócz, znaczy to cały frameset był kompletny, dlatego że oprócz ramy udało mi się razem z ramą kupić widelec, sztycę, kierownicę i y, były też hamulce y, dual pivot, których nie użyłem. Jak właśnie widzicie na załączonym obrazku zakładam mini V-brake. E, mini V-brake kupiłem jako nowe z firmy X L C. E, wracając do e, tych zakupów związanych z ramą. Rama, widelec przedni, kierownica, mostek oczywiście, sztyca. Wyszło mnie to w okolicach sześciuset złotych. Naprawdę okazyjna cena. Zakupiłem to wszystko na platformie O L X jako używane rzeczy. Następnie były koła. Koła D T Swiss R R osiem pięć osiem pięć ze stożkiem trzydzieści milimetrów. Też kupiłem jako używane z oponami szosowymi Continental. Te opony wymieniłem na Schwalbe C X Pro. I właśnie teraz są takie z bieżnikiem opony w tym rowerze przełajowym. Po zakupie kół, no to już mamy koła, mamy ramę, mamy widelec, mamy kierownicę, mamy sztycę. Siodełko wziąłem od siebie, Super Logic, karbonowe. Kupiłem owijkę w sklepie za jakieś naście złotych. Kupiłem klamki Shimano sto pięć. Kupiłem następnie korbę nową Sram Apex z zębami czterdziestoma, bo napęd jest jeden na jedenaście. Z tyłu natomiast użyłem przerzutki Shimano Deore jedenaście na jedenaście rzędów. Do tego Sram Apex jedenastorzędowa kaseta, łańcuch sremowski również.
i owijka czarna i tak naprawdę rower wtedy się zamyka w tym przedziale, jaki usłyszeliście. Zamknęło się to wszystko w okolicach bodajże niecałych trzech tysięcy złotych, co jest bardzo dobrym wynikiem jak na tego typu projekt. Praktycznie napęd jest nowy, bo mamy nową przerzutkę, nową kasetę, nową korbę, nowy łańcuch. Koła są używane, ale prościutkie. Poza tym rama, tak jak już wspominałem, była używana. Jest trochę obtarć, ale można to ładnie zakryć naklejkami. Nie trzeba zaraz tej ramy na nowo malować. Siodełko miałem swoje, owijkę dałem nową. E, także tak mniej więcej wygląda ten projekt e, roweru przełajowego od podstaw. Oczywiście każda śrubka użyta w tym rowerze jest przeze mnie dokręcona, także cały rower przyszedł w osobnych częściach, trzeba było go złożyć, tak jak widzicie na załączonym obrazie. I tak to mniej więcej właśnie wygląda. Korzystałem z platform Allegro, z platform O L X i na tych dwóch platformach się opierałem w poszukiwaniu części. Był to okres, kiedy tych części było mniej, także było ciężej ich szukać, ale koniec końców wszystko zamknęło się w należytym porządku i rower został zrealizowany. Także cieszy mnie ten projekt, jest naprawdę dobrym rowerem i jeżeli chcecie, no to mogę dla Was na zamówienie również poszukać części i złożyć dany rower, jaki będziecie sobie życzyli. Także takie usługi też u mnie są. Jeżeli podoba Ci się coś takiego, to napisz w komentarzu, jeżeli chcesz wiedzieć więcej, oceń mój projekt, jak i również zadaj pytania odnoszące się do tego, czy chcesz coś takiego. Jeżeli masz do mnie pytania, to napisz w komentarzu bądź na moich stronach Facebook, Instagram, tam jestem dostępny. No cóż, to tyle na temat tego projektu. Więcej z realizacji podczas jazdy dowiecie się w kolejnym odcinku. W tym przedstawiłem Wam pokrótce, jak to wygląda pod właśnie względem kupna i fajnego doboru części, które naprawdę nam długo posłużą, bo są to nowe części, używane są te, które mogą być używane, chociaż y, nie trzeba się bać używanych kaset, bo jeżeli dobrze sprawdzicie zęby, no to y, można posłużyć się używaną kasetą, y, także będzie się wszystko dobrze odbywało.
Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach Hubi Bike.